35. jubileuszowy Festiwal Orkiestr Dętych. Zawsze jubileusze są wyjątkowe. W tym roku na ten jubileusz też przygotowaliśmy dużo atrakcji dla mieszkańców, a także dla samych orkiestr. Już po pierwszym dniu festiwalu wiemy, że orkiestry są oczarowane festiwalem, ale także mieszkańcy. Właśnie tego się spodziewali i to chyba i spełniliśmy ich marzenia.
Przewspaniała impreza, naprawdę organizacyjnie cudownie zrobiona. Fajnie nam się tutaj gra, miła atmosfera.
Tak się wryło w jakąś tradycję tego miasta, że ludzie dopytują nawet, kiedy jest ten festiwal, a czy nie przesunęli terminu, żeby sobie zaplanować przyjście tutaj i spotkania, też ściągają swoich bliskich, dlatego tyle jest osób tutaj zawsze na festiwalu.
Zainspirowały mnie mażuretki i ich buty <laughs> białe. Spodobały mi się bardzo i bardzo chciałam zostać mażuretką.
To zaszczyt ogólnie być właśnie wizytówką orkiestry, że tak powiem, gdyż często właśnie publiczność rozpoznaje orkiestrę po mażoretkach, po ich stroju, układzie.
W orkiestrach dętych zawsze jest siła, a w świecie to jest tradycja, jednak 35 lat. Jak słyszymy, festiwal cały czas trwa, festiwal międzynarodowy i w tym roku znowu widzimy orkiestry z zagranicy, czyli orkiestry z Danii, z Ukrainy, z Łotwy, z Litwy i z Czech.